Jeśli sądzisz, że Dora Odkrywczyni to wyłącznie program edukacyjny dla dzieci, jesteś w błędzie. Dora Odkrywczyni została zainspirowana niezwykle tragiczną historią o latynoskiej dziewczynce, która przeżyła prawdziwe piekło. Jeśli chcesz poznać prawdziwą, smutną historię Dory Odkrywczyni, przygotuj się. Po tym filmie już nigdy nie spojrzysz na nią tak samo. Wszystko zaczęło się w młodości twórcy Dory Odkrywczyni Chrisa Gifforda. Kiedy dopiero zaczynał studiować komunikację na uniwersytecie, miał praktyki polegające na dokumentowaniu niektórych historii, które można było znaleźć w gazetach. I po przeszukaniu różnych źródeł zwrócił uwagę na jedną szczególną historię. Historię o dziewczynce imigrantce, która straciła życie. Krzysztof był tak zaintrygowany tym, co się stało z tą dziewczynką, że natychmiast udał się do internatu, w którym ją trzymano, przed tragedią. Po przybyciu i zapytaniu o tę dziewczynkę, Krzysztof był całkowicie zaskoczony. Opiekunowie opowiedzieli mu historię tej dziewczynki, mówiąc, że była to imigrantka o imieniu Dora. Dziewczynka mieszkała z babcią w Meksyku. Jej ojciec wyjechał do Stanów Zjednoczonych i regularnie się kontaktował. Mówił Dorze, że wkrótce po nią przyśle, żeby w końcu mogli się spotkać i mieć lepsze życie. Nadszedł wreszcie ten dzień. Ojciec Dory wraz ze swoim bratem, czyli wujkiem Dory, postanowili wspólnie przekroczyć granicę do Stanów Zjednoczonych. Dora bardzo się bała. Tata opowiadał jej, jak sam przekraczał granicę i jakie to trudne. Ale żeby Dora się nie bała, tata powiedział jej, żeby się nie martwiła, żeby traktowała to wszystko jak przygodę albo wyprawę w ramach gry. Dora ciągle pytała, a co jeśli się zgubię, tato? Na to tata próbował opisać jej kilka miejsc i punktów orientacyjnych, żeby Dora się nie zgubiła i była spokojniejsza. Kilka tygodni później nadszedł ten dzień. Dora pożegnała się z babcią i spakowała plecak z mapą, którą opisał jej tata. Dora przez całą drogę czuła się przytłoczona i przestraszona możliwymi wydarzeniami. Na szczęście towarzyszyli jej wujek i kuzyn Diego, który, jak opowiadała Dora, bardzo lubił zwierzęta i marzył o pracy w zoo w Central Parku. Diego uspokajał Dorę, zapewniając, że wszystko będzie dobrze. Właśnie dlatego podarował jej pluszową różową małpkę, ponieważ Diego miał ze sobą kilka zabawek ze zwierzętami, ale jego ulubioną był jaguar. Pomimo starań Diega, by Dora czuła się dobrze, wszystko zmieniło się w mgnieniu oka. W nocy, gdy mieli przejść przez środek pustyni, kilku agentów imigracyjnych ich zatrzymało, co wywołało panikę i ucieczkę w różnych kierunkach.
Dora nie rozumiała sytuacji, lecz także pobiegła bez celu. Gdy się zorientowała, jej wujek, kuzyn Diego i inni zniknęli. Dora całą noc spędziła przerażona i płacząc, czekając na powrót wujka i Diego o świcie, ale nigdy nie wrócili. Następnego dnia Dora miała szczęście, że funkcjonariusze znaleźli ją i zabrali do centrum imigracyjnego. Szukając jej rodziny, znaleźli jedynie plecak, różową małpkę i mapę z kilkoma trasami, które w rzeczywistości nie prowadziły donikąd. Podczas rozmowy z Dorą powiedziała tylko, że chce zobaczyć swojego tatę. Ojca Dory nie udało się odnaleźć, a po dziewczynkę nikt się nie zgłosił. A stało się tak, ponieważ ojciec Dory dowiedział się z wiadomości, że na pustyni znaleziono ciała kilku imigrantów, dokładnie dzień po tym, jak planowano ich przyjazd. Wymieniono nazwiska Cuauhtémoca Martineza i Diego Martineza. Dlatego dla ojca Dory był to wyraźny znak, że jego córka również nie żyje. Ponieważ nikt się nie zgłosił, nie można było sprowadzić Dory do Meksyku. Nie mieli dokładnej lokalizacji ani żadnego kontaktu z rodziną, więc musieli zabrać Dorę do internatu. Dora w tym internacie była źle traktowana i oceniana z powodu swojej narodowości, ponieważ nie potrafiła porozumiewać się z innymi po angielsku. Jedyne, czego Dora pragnęła, to odnaleźć swojego tatę, dlatego ciągle płakała w internacie. Pewnego dnia, po tylu złych doświadczeniach, Dora zrobiła wszystko, by uciec i wyruszyć na poszukiwanie swojego ojca. Niestety jednak pięć dni później Dora została znaleziona ponownie na pustyni, ale tym razem już nie żyła. Jedyne, co udało się uratować, to jej plecak, mapa i ta lalka, którą podarował jej kuzyn. Dora ostatni raz próbowała spotkać się z tatą, ale przez trudne warunki pogodowe, brak orientacji i niewielkie doświadczenie Dora nie dała rady. Poznawszy tę tragiczną historię, Krzysztof postanowił udokumentować ją w kreatywny sposób, tworząc opowieści o przygodach Dory. Zrobił to głównie dlatego, że wierzył, iż gdyby nie było żadnych barier komunikacyjnych ani rasizmu, być może Dora wciąż by żyła. I być może mogłaby również odnaleźć swojego tatę. Ten program nie jest typową zabawą dla dzieci z edukacyjnym akcentem, który bywa uznawany za absurdalny. Krzysztof skupił się na tym, że każdy odcinek może pomóc dzieciom, a nawet dorosłym. Osoby w takich sytuacjach mogą dzięki tej komunikacji otrzymać niezbędną pomoc, a nawet uratować życie.
Mówi się, że rzeczy Dory po prostu zostały wyrzucone do śmieci. Niektórzy wierzą, że jej ojciec po śmierci Dory odebrał jej rzeczy, by o niej pamiętać. Po tej tragicznej historii Chris pozostał wytrwały w swojej karierze, aż udało mu się stworzyć serial animowany, który oddał hołd pamięci tej dziewczynki. Od czasu premiery serialu tak wielu osobom się spodobał, że jest emitowany od ponad dwóch dekad. Serial o Dorze przyczynił się do uświadomienia ludziom na świecie istnienia kultury latynoskiej. W każdym razie, przyjaciele, czasami najbardziej niewinne historie skrywają najbardziej bolesne prawdy. Dora, która kiedyś była pełną nadziei dziewczynką, ostatecznie stała się symbolem wszystkich tych, którzy marzą o lepszym życiu Dora. Jej duch żyje w każdej przygodzie programu, przypominając nam, że nawet na najciemniejszych ścieżkach zawsze jest iskra światła. Może dlatego miliony ludzi dorastały z nią, nie wiedząc, że za jej piosenkami i uśmiechem kryła się historia straty, miłość i odwaga. Historia, która zasługuje na to, by ją pamiętać, a nie tylko oglądać w telewizji. Co sądzicie o smutnej historii Dory, odkrywczyni? Chcielibyście poznać historię innej postaci? Przeczytamy wasze komentarze.